Strach przed śmiercią. Czy kiedykolwiek podczas akcji bałeś się o swoje życie?
Uff, teraz szybko myślę, szybko myślę. Jedna akcja mi się przypomina. Kiedyś byłem przy takiej akcji, palił, palił, palił się kościół. Okoli, okolice dachu były zadymione, stamtąd wydoba, wydobywało się zadymienie. Dużo jednostek przyjechało z straży pożarnej do, do, tego, do, tego, do tej akcji. I moim zadaniem było dostać się na dach, wykonać w dachu tak zwaną prze, przecinkę, czyli dziur, dziurę w dachu i sprawdzić, co, co, co się dzieje w środku, ewentualnie dostać się tam do, do, do środka. Takie było po, y, polecenie kierującego działaniami ratowniczymi, czyli, czyli K D R a. I byłem tam z jednym, z jednym jegomościem, też był z tak zwanej łapanki, więcej nie będę, nie będę mówił. To było raz, żebyście mnie nie wrzucali, raz takie coś miałem. Z gościem wycinam, wycinam tą dziurę, wkładam w środek drabinę, drabinę nasadkową i wchodzę po niej. No i wchodzę w pełnym rysztunku, w aparacie na plecach, w, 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 całym, w całym rysztunku, tak jak mówiłem, i idę, schodzę po tej drabinie, jest pełne, jest pełne zadymienie i wchodząc na tej, na tą dra-, schodząc po tej drabinie, nagle czuję, że ja się zaczynam przekręcać. No i się przekręciłem z tą drabiną w ten sposób, że zacząłem lecieć, le-, zacząłem lecieć w dół. Bardzo mi się...
Czy kolega nie trzymał żaden z drabiny, tak?
To nie kolega, to po prostu jakiś y, gościu, co wtedy <laughs> też był. Podpuszczam trochę, tak? Wiem, o co ci chodziło.
Ale ko- dobra, to, ale to był strażak, stra- strażak swojej jednostki, tak?
No tak, wiem, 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 tak, tak, no. Nie z mojej jednostki.
Ale strażak. Nie, że tam kościelny.
Strażak, nie z mojej jednostki. Właśnie nie, z, właśnie nie, z łapanki. Nie, nie, nieważne, nie chcę anonimowość.
Co znaczy, co znaczy złapanki?
Tak jak powiedziałem, że ktoś, kto nie pełni służby y, w, w, w rozkładzie dziennym, tak jak w rozkładzie y, zmianowym, tak jak ja na, pełniłem na dwadzieścia cztery godziny, tylko tam gość na osiem godzin gdzieś pracuje w jakiejś komórce i nagle w, to, był skierowany, że w tym dniu pełnił tam na przykład y, służbę gdzieś tam, tak?
Okej.
O to, o to chodzi, bez szczegółów. No i, i, i tak zaczynam spadać, mi strasznie się to, strasznie mi się to y, y, dłużyło i wtedy sobie myślałem, że kurde, lecąc, bo wtedy mechanizm obronny działa tak człowieka, że dłużej to wszystko trwa, żeby była dłuższa reakcja po prostu. I też się więcej, więcej można wtedy tych myśli złapać i właśnie sobie, ale będą ja jak na ten spadnę na ołtarz i na ołtarzu, yy, na ołtarzu zginę, ja agnostykiem jestem, nie? Ale no się okazało, to spadłem. Jak spadłem, byłem w ciemności, leżałem na plecach i tak sobie patrzę, no nogi, nogi, nogi czuję, że mi się ruszają, ale to mogą być, nie wiem, po sparaliżowaniu te ruchy fantomowe, czyli że wydaje mi się, że ruszam kończynami, a nie ruszam tak naprawdę kończynami. No ale biorę tą nogę i ruszam i patrzę, no rusza się ta noga, rusza się jakoś, kurczę. Patrzę se po tych rękach, te ręce mi też chodzą i tak Tak wstałem, ogarnąłem się, kurczę, gdzie jestem i szedłem w miejsce, gdzie było mniej tego zadymienia i tak zacząłem patrzeć, gdzie ja byłem. A konstrukcja dachu była taka. Ten dach był w ten sposób zrobiony, ale strop był wykonany w taki sposób, że nie był płasko, tylko on był jeszcze tak zakrzywiony. O, a ja w tym miejscu właśnie miałem drabinę i ja tak naprawdę z dwóch metrów spadłem, a może z półtora. Gdzieś koło taka nieduża, nieduża wysokość. Nic mi się nie stało, padłem na plecy, a dlatego mi się nic nie stało, gdyż miałem po prostu na sobie butlę z, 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 z powietrzem oraz sztywny noszak, więc miałem usztywniony kręgosłup, usztywnione plecy. Jak upadłem, to nic mi się w ten kręgosłup nie, nie stało. Jedynie co miałem, to mi trochę e, krew z nosa poleciała, ale to nawet nie wiem, czy to od uderzenia, czy może ze stresu mi naczynka nie wytrzymały i po prostu mi po, poleciała, po, poleciała e, ta farba, powiem. Dobra, niech będzie farba. Nie miałem czasu nawet się zastanowić, nie miałem, nie miałem nawet czasu, żeby się zastanowić, może przez jakąś tam sekundę myślałem, że, że mogę umrzeć, ale to ja nie miałem takiej strachu, strachu jakby przyspieszyć, tylko mówiłem, kurde, jak umrę, coś takiego, takie sobie pytanie w środku zadawałem i to była jedna sytuacja. <coughs> A raz miałem po prostu, raz miałem taką sytuację, że jechaliśmy na sygnałach.
Jeszcze dokończmy wątek, czy kolega, który miał trzymać drabinę, ale rozmawiałeś z nim później?
Dobra. Poszedł sobie. Nie. Bo był, to był typeczek z wyższymi tam stopniami na innym stanowisku, więc no, nie mogłem mu nawrzucać.
Okej. Czyli po prostu nie był go-, nie byłeś, nie byłeś godny, żeby...
Nie był go, nie byłem godny mu nawrzucać i powiedzieć mu, ty, ty faja, co ty robisz, nie?
Okej.
No. Potrzebujesz planu treningowego? Zainwestuj w moje e-booki. Koperta, V I P test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo, to prawdziwy sztos.